Łkałem bardzo długo, wręcz całe godziny leżałem na podłodze wśród łez, dlatego teraz czułem się okropnie. Wiedziałem jednak, że muszę wstać. Podźwignąłem się na nogi i z trudem wstałem. Pomacałem siniaka, który wykwitł pod moim okiem. Oczywiście bolało okropnie, ale na szczęście widziałem. Popatrzyłem na Maggie. Spała. Zazdrościłem jej tego, że udało jej się zasnąć, a co za tym idzie, choć pozornie uciec od tego piekła. Usiadłem na podłodze w kącie pokoju. Nie miałem już ochoty płakać, więc rozmyślałem o wszystkim, co się stało. Tata oszalał. Mama była chora, najpewniej za sprawą tego obrazu. A ja zostałem sam, bo moja siostrzyczka nie mogła mi pomóc. Do tego w domu wciąż były te dwa obrazy, a ja nic nie mogłem na to poradzić. Czułem, że się duszę. Otworzyłem okno, ale zimne powietrze sprawiło tylko, że rozbolało mnie gardło. Wszystko było beznadziejne. Myślałem, że zniszczenie obrazów przyniesie nam ulgę, ale sprowadziło tylko gniew ojca, a ja nie czułem żadnej różnicy w atmosferze domu. Nawet z tego pokoju czułem, jakby coś przenikało moją skórę i monotonne buczenie w uszach. Ale chociaż nie musiałem patrzeć na obrazy, więc przynajmniej zniknęło to nieznośne zimne ciepło w moim sercu. Po kilkunastu minutach siedzenia na podłodze poczułem, że muszę wreszcie opuścić ten pokój. Nie miałem już siły, aby zastanawiać się nad tym, czy to słuszne, czy nie. Po prostu wstałem i ignorując rozkaz wyszedłem z pokoju. Na zewnątrz powitała mnie scena jak z horroru. Każdy, absolutnie każdy kawałek ściany w naszym domu był pokryty obrazami, wiszącymi chaotycznie jeden obok drugiego, nachodzącymi na siebie i wiszącymi krzywo, bokiem, gdy powinny pionowo, pionowo, gdy powinny bokiem, umocowanymi gwoździami wbitymi w ramę i stojącymi na innych obrazach. Od tego widoku zabrakło mi tchu. Całe moje ciało było niemal rozrywane przez energię z obrazów, tysiąckrotnie silniejszą niż wcześniej. Na początku zobaczyłem mojego ojca, który wbijał kolejny obraz, wbijając gwóźdź tępą stroną siekiery. Był cały spocony. Na twarzy miał zaschnięte łzy i mamrotał jak oszalały. Byłem złym ojcem. Przez tyle lat byłem takim złym ojcem. Nie wiedziałem, do kogo mówi, ale wydawało mi się, że do pierwszego obrazu. Mówił z trudem, sapiąc przy każdym słowie. Ale ty mi pomogłeś. Muszę wbić w nich posłuszeństwo. Tak jak mówiłeś. Wbiję w nich posłuszeństwo. Naprawię to, co zepsułem. Uchronię dzieci. To jest najważniejsze, więc właśnie to zrobię. Nie pozwolę im popaść w zepsucie. Będą mnie słuchać. Będą. Tak jak ja słucham ciebie. Zrobię to. Przysięgam.
Stałem tak, nie wiedząc co zrobić. Po prostu patrzyłem bezmyślnie. Wtedy ojciec opuścił siekierę i spojrzał w moją stronę. To był jedyny raz, kiedy zmoczyłem spodnie. Dabiel! Krzyknął rozwścieczony. Chodź tu natychmiast! Oczywiście ani drgnąłem. Tata nie był zadowolony z tego faktu. Dabiel, chodź tu! Już! Widząc moją bezczynność, zaczął iść w moją stronę. Nie chcesz iść? Dobrze, więc sam cię wprowadzę. Wbiję w ciebie szacunek, synu. To mówiąc, zaczął wymachiwać siekierą. Uciekłem, biegnąc przed siebie tak szybko, jak tylko mogłem. Uciekałem przez dłuższą chwilę, nim czując oddech mojego ojca na karku, zauważyłem drzwi z kluczem w środku. Dopadłem do nich, przekręciłem klucz, wskoczyłem do środka, zamknąłem je i odetchnąłem z ulgą. Po chwili rozejrzałem się po pokoju. Myślałem, że jestem w swoim, ale okazało się, że trafiłem do pokoju rodziców. Znów znalazłem tam coś okropnego, ale nie czułem już rozpaczy. Czułem się już tak zmęczony, że wszystko po mnie spływało. Widok mojej matki zakneblowanej i przywiązanej do łóżka, a do tego z obrazem umieszczonym tuż przed oczami, faktycznie nie był zbyt przyjemny, ale tonął w morzu bólu i przerażenia, którego już doświadczyłem. Mama starała się ze wszystkich sił mieć zamknięte oczy, ale nie mamrotała jak szalona, więc jakoś zdjąłem, a następnie kopniakiem zniszczyłem obraz, po czym powoli poluzowałem pasy, które ją krępowały. Dopiero wtedy otworzyła oczy. Zobaczyłem w nich blask niewysławianej ulgi, gdy mnie zobaczyła. Wykrzyknęła moje imię i wzięła mnie na ręce, długo tuląc bez słowa. Myślałem, że widok matki przyniesie mi ulgę, że kamień spadnie mi z serca, a wszystko wyda mi się lepsze, ale nie czułem się tak. Miło było poczuć ciepło uścisku mojej mamy, ale nie sprawiło mi ono aż tak wielkiej różnicy. W sumie nic nie robiłem. Czekałem tylko, aż mnie puści. Gdy to się stało, opowiedziałem jej, co dzisiaj robiłem. Ona nie musiała nic mówić, bo już dobrze wiedziała, co się stało. siódmego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. Dobrze wiedzieliśmy, co należy zrobić, ale obaj baliśmy się to przyznać. Żadne z nas nie chciało wyjść z pokoju i stawić czoła temu czemuś w ciele mojego ojca. W efekcie siedzieliśmy w pokoju, czekając na cud. Nie mieliśmy nic, co mogłoby posłużyć nam za broń. Mój ojciec wyraźnie przygotował się na taką sytuację, więc mieliśmy do dyspozycji tylko komodę, łóżko i pasy, którymi skrępowana była wcześniej mama, oraz ramę zniszczonego przeze mnie obrazu. Nie mieliśmy pojęcia, co robić.
Minął już cały jeden dzień i było już późne popołudnie drugiego, gdy w końcu zdecydowaliśmy się wyjść. Plan nie był zbyt skomplikowany. Ja miałem zostać w pokoju, a mama uciec z domu i pobiec na policję. Proste, szybkie i skuteczne. Jednak gdy tylko moja mama ostrożnie wychyliła głowę, aby się rozejrzeć, tuż obok niej wylądowała masywna siekiera. Szybko cofnęła się i upadła na podłogę, nie mogąc dać wiary temu, że on stał tam przez całe dwa dni i czekał. Wszedł do naszego schronienia, krzycząc coś kompletnie niezrozumiałego i bez przerwy mrugając oczami, zamykając i otwierając je dosłownie w pół sekundy. Bez zastanowienia przebiegłem przez drzwi tuż przy jego nodze. Myślałem, że już nie będę dłużej się bać, gdy tam wrócę, że pochowałem strach, ból i słabość głęboko wewnątrz mojej duszy. Ale myliłem się. W ciągu tego kilkusekundowego biegu wszystko, co tłumiłem w sobie przez te kilkanaście godzin zamknięcia, uderzyło we mnie z niezwykłą siłą. Znów byłem tylko małym dzieckiem, bezbronnie biegnącym przez korytarz otoczonym przez tysiące wrogów, z nieznośnym zimnym ciepłem wbijającym się w moje serce i oddechem mojego rodzonego ojca na karku. Dopiero po chwili uświadomiłem sobie, że biegnę. Rozpaczliwie starałem się coś wymyśleć. Przed oczami stanęły mi drzwi do pokoju, w którym tata zamknął wcześniej mnie i moją siostrę. Pobiegłem właśnie w tym kierunku i otworzyłem je. Moja siostra wciąż tam była. Wyciągnąłem ją za rękę. Słyszała już krzyki, więc wiedziała, co się dzieje. Wyciągnąłem ją z pokoju, a potem był tylko bieg. Uciekaliśmy przez jakieś trzy minuty, nim zatoczyliśmy koło i znów znaleźliśmy się na schodach. Od tego momentu było już tylko gorzej. Nasz prześladowca nie zdążył zahamować, przez to zrzucił nas za poręcz, samemu zostając na górze. A dotąd stojąca tylko jak słup mama zaczęła się z nim szamotać, podczas gdy my próbowaliśmy znaleźć cokolwiek, co możemy jej rzucić, żeby posłużyło za broń. Oczywiście nie miała zbyt wielkich szans w porównaniu do znacznie większego i silniejszego przeciwnika, więc mieliśmy mało czasu. Przeczesywałem teren tak szybko, jak tylko byłem w stanie, lecz nie mogłem znaleźć niczego, co mogłoby posłużyć za chociaż najmarniejszy oręż. Nagle mój wzrok trafił na szklankę. Nie było to nic wielkiego, ale wystarczyłoby, żeby trafić mojego tatę w głowę i pozwolić mamie się wydostać. Wziąłem zamach i przygotowałem się do rzutu, gdy nagle pomyślałem, że nie mogę tego zrobić. Teraz wiem, że to bez sensu, ale wtedy czułem się, jakbym profanował tym rzutem jakąś świętość. Miałem przed sobą człowieka, który w ciągu ostatnich pięciu dni został opętany. Bił mnie pięścią i zamknął, a teraz próbował zabić moją matkę. Lecz to nie jego widziałem. Tak naprawdę widziałem człowieka, który przez ostatnie sześć lat opiekował się mną. Zabawiał opowieściami, usypiał i uczył, żeby się nie bać.
Wiedziałem, że tak naprawdę nie jest teraz moim ojcem, tylko potworem i czułem, że postępuję bezsensownie. Ale mimo to nie mogłem rzucić trzymanego w ręce pocisków człowieka, którego darzyłem takim szacunkiem i miłością. Po prostu nie byłem w stanie. Czując, jak łzy lecą mi po twarzy, spojrzałem na moją siostrę, mając bezsensowną nadzieję, że to ona jakoś mnie uratuje. Przez te lata moja rezolutna siostrzyczka pomagała mi wiele razy w każdej sprawie, ale niestety tym razem nie mogła tego zrobić. Ujrzałem, jak zafascynowanym wzrokiem wpatruje się w jeden z obrazów, podchodząc coraz bliżej z maniakalnym uśmiechem. Wtedy zrobiłem coś, z czego nie jestem dumny. Nie mogłem już dłużej wytrzymać, więc odwróciłem się i zacząłem biec. W jednej chwili znalazłem się przy drzwiach, które dzięki Bogu były otwarte. Spojrzałem jeszcze raz za siebie, nim na zawsze opuściłem mój rodzinny dom. Twarze moich rodziców zatarły się z biegiem lat, ale wciąż wiem, że mama patrzyła na mnie ze smutnym zrozumieniem. Na twarzy taty była niezmienna od dwóch dni wściekłość, a moja zawsze bystra siostra tuliła się tępo do obrazu, nawet nie zauważając mojej ucieczki. Biegłem tak szybko jak mogłem, nie wiedząc gdzie zmierzam. Nie znałem adresu żadnego z moich krewnych, a o policji nawet nie pomyślałem. Biegłem więc byle dalej w noc. Gdy wreszcie się zmęczyłem, byłem akurat na stacji kolejowej. Wsiadłem do jednego z pociągów i ukryłem się w toalecie, jadąc bez przerwy przez kilkanaście, a może i kilkadziesiąt godzin. Od ósmego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku do dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. W końcu ktoś mnie znalazł i bez ogródek wyrzucił z pociągu. Potem tułałem się jako bezdomny jeszcze przez jakiś czas, w sumie nie wiedząc co robić. Najprawdopodobniej wtedy też bym umarł, gdyby nie znalazł mnie pewien ksiądz imieniem Booker. On jednak wcale nie był taki, jak opowiadali ludzie. Nie był pedofilem, nie pił, nie kierował kościelnych funduszy na własne konto. Wiele mnie nauczył. Właściwie to nigdy mu nie powiedziałem, przez co przeszedłem, ale wydawał się to wiedzieć. W sumie rozumiał mnie tak dobrze, że mam wrażenie, że sam przeszedł kiedyś przez coś podobnego. Wtedy o tym nie myślałem, a dziś on już nie żyje, ale faktycznie mogło tak być. Pewne jest jednak, że nauczył mnie wiele i to dzięki niemu byłem w stanie poradzić sobie w życiu. Zdecydowałem nie iść w jego ślady. Znalazłem jednak pracę jako dziennikarz. Potem wszystko potoczyło się jakby za szybko. Znalazłem dziewczynę, dostawałem awans za awansem, ożeniłem się, kupiłem dom, miałem dzieci i tak dalej. Wydaje mi się, że to wszystko wydarzyło się w ledwie kilka godzin. Wszystkie te lata spędziłem unikając wspomnień. Jednak w ciągu ostatnich czterech dni, podczas których pisałem tą autobiografię, poczułem, że nie mogę postawić tu kropki.
Mam całe życie za sobą, więc skoro i tak złamałem to tabu, to powinienem dowiedzieć się, co się stało z moją rodziną oraz z tymi obrazami. Postanowiłem wrócić tam i to sprawdzić. W chwili, kiedy to piszę, stoję przed swoim dawnym domem. Nie wiem, czy cokolwiek tam znajdę i wiem, że są prostsze sposoby na pozyskanie informacji, ale to tutaj chcę zacząć. Gdy tylko z niego wrócę, zapiszę tu, czy czegoś się dowiedziałem. To była ostatnia notatka. Dziennik znaleziono w małym domku jednorodzinnym, w którym nikt jeszcze nie mieszkał, a mężczyzny nie odnaleziono. Sprawa nigdy nie została rozwiązana.